Kamperowizja, Wojciech Majewski, witam. Jak naprawdę wygląda rynek kamperowy, rynek przyczep w połowie sezonu w roku dwa tysiące dwudziestym piątym? Czy rzeczywiście można mówić o tym, że ten kryzys się skończył, że wszystko zaczęło kręcić się tak, jak oczekują i klienci, i sprzedający? O tym w dzisiejszym programie. Pokażemy także samochód moim zdaniem bardzo ciekawy. To będzie Dacia Bigster, ale z możliwością spania i to spania bardzo komfortowego. Pokażemy, jak to wszystko wygląda. Będzie także prezentacja kapsuły, bo na samochodach typu truck można zainstalować naprawdę bardzo ciekawe takie kempingowe wyposażenie. Pokazywaliśmy już w programie takie tureckie, teraz będzie polskie. O tym wszystkim w tym wydaniu Kamperowizji zapraszam. Można sądzić, patrząc z góry na wasz piękny obiekt, ile kamperów, ile przyczep, jak to wszystko wygląda, że przychodzi albo przyszedł już dobry czas dla ludzi zajmujących się tym kamperowym biznesem. Czy tak rzeczywiście jest?
Czas na pewno profesjonalizacji. Jest to na pewno czas, który jest czasem, który rozwiązuje pewne zagadki, czy firmy, które podeszły do tematu na pół gwizdka, przetrwają. Myślę, że jest to czas prawdy i naprawdę ciężki czas, no bo jeżeli mówimy o kwestii sprzedażowej, popytowej, tutaj zgrzeszyłbym, jakbym narzekał, no bo ilościowo cały czas ten wzrost jest zauważalny, dziesięć procent rok do roku wzrostu udaje się nam generować. Zeszły rok świetnie zamknęliśmy, jak chodzi o ilość sprzedanych pojazdów. Teraz wszystkie znaki na niebie i na ziemi mówią, że powinno być lepiej. Ale niestety ze względu na pewne decyzje po stronie producentów, może za duży optymizm, pojawił się problem z nadprodukcją, która jeszcze do początku zeszłego roku miała miejsce. No i teraz troszeczkę chwilowo rozjechały się nam te nożyce popytowo-podażowe. Ta równowaga rynkowa gdzieś się oddaliła.
bo niestety popyt jest nieco niższy niż podaż, ale to jeszcze myślę kwestia dwóch, trzech miesięcy, kiedy te stoki dealerskie stopnieją i ten rynek się unormalizuje. No i stąd też nasz pomysł na profesjonalizację, nasza inwestycja w ten salon i taki sam salon w Jankach. Wierzymy w tą branżę, jesteśmy przekonani, że najbliższe lata przyniosą jej dalszy rozwój, tak jak to miało miejsce przez ostatnie dwadzieścia lat, bo dwadzieścia ostatnich lat to jest ciągły wzrost na rynku karawaningowym w Polsce. Pan pamięta pewne, pewnie lepiej niż ja nagrania tak.
Wszystko od początku.
Pierwsze z moim tatą, kiedy samochodów w Polsce sprzedawało się, nawet z dziadkiem, gdzie tych aut podejrzewam w Polsce sprzedawało się tyle, co my sprzedajemy w miesiąc.
Nawet z dziadkiem.
Więc dwudziestoletni nieustanny wzrost to jest coś, co jest na pewno bardzo optymistycznym znakiem.
Ale tu dochodzi jeszcze wynajem, który u Was jest chyba znaczącą częścią całego biznesu.
Czy znaczącą, tak przychodowo to myślę, że nie, ale na pewno jest mocnym filarem. Jest, można powiedzieć, takim uzupełnieniem marketingu, no bo jeżdżące kampery na drogach, no to najlepszy sposób do promowania tego rodzaju wypoczynku, tego rodzaju życia, no bo to jest styl życia, karawaning. Również wynajem jest drogą do sprzedaży, no bo jak kogoś przekonać, kanapowca, kogoś, kto wakacje kojarzy tylko z palmą i all inclusive, przekonać do kampera, no najlepiej go do tego kampera wsadzić i jedź chłopie na Mazury na tydzień i porozmawiamy, czy ci to podoba, a potem podejmiesz decyzję zakupową. Więc patrząc na to z perspektywy pewnej zachęty do sprzedaży, wynajem jest istotną częścią naszego biznesu marketingowo i kierując tych klientów na dalsze, powiedzmy, decyzje zakupowe. To jest, myślę, główna idea wynajmu, a oczywiście no, jakoś ten biznes musi wynajmowy się spinać, więc też jest to częścią biznesu.
No i drodzy Państwo, pora przedstawić chyba najmniejszy samochód kempingowy, który daje gwarancję autentycznego wypoczynku, wygodnego spania. To oczywiście jest Dacia Bigster, nowy samochód, który niedawno pojawił się na rynku. To jest jeszcze, co ważne, samochód z napędem na cztery koła. Nie będę Państwu mówił o walorach i znaczeniu tego systemu, bo przecież każdy, kto wjeżdża do lasu, czasami gdzie jest mokro, wie, że napęd na cztery koła jest szalenie ważny, a jeżeli, jeżeli jeździmy zimą, no to nie ma o czym mówić. Ja mam świadomość, że pojawią się od razu opinie malkontentów, że to ciasno, że to właściwie żadne spanie, że w sumie lepiej rozłożyć fotel i się przekimać, jak to się mówi, w samochodzie. Zobaczycie Państwo, że nie, że rzeczywiście jest tu system, który gwarantuje wygodne spanie. No ale żeby to wszystko zobaczyć, to musimy pokazać, pokazać Państwu cały system, jak to wszystko działa, jak to wszystko wygląda. No więc od czego zaczynamy?
Najpierw spójrzmy, że mamy tutaj spory bagażnik na dachu. Po co on jest? On jest oczywiście przede wszystkim po to, że skoro mamy cały system związany z tym spaniem w bagażniku, no to miejsca w bagażniku nie ma za wiele i tu możemy położyć walizkę, jeżeli pozmieniamy tutaj układ, możemy wieźć rowery, snowboard i tak dalej, i tak dalej. Czyli można powiedzieć, że jesteśmy przygotowani, żeby zabrać ze sobą wszystko to, co potrzebne. Jedyny minus tego bagażnika na dachu to, że okno dachowe się nie otwiera, no, ale i tak możemy odsłonić zasłonkę, żeby widzieć niebo. No i zobaczmy, proszę Państwa, jak to wygląda. Jak się na początku zerknie, to człowiek może być lekko wystraszony, po co to wszystko, po co ta konstrukcja. Ja postaram się Państwu pokazać, jak to wszystko wygląda. Też się będę trochę z Wami uczył, ale od czego trzeba zacząć? Trzeba zacząć oczywiście od przesunięcia fotela pasażera i kierowcy, abyśmy zrobili miejsce na spanie. A więc robimy to bez większego kłopotu, bo nie muszę Państwa przekonywać, że nie jest to skomplikowane. Tu już się udało. No i oczywiście musimy teraz położyć oparcia. To nie jest skomplikowane, bo niejednokrotnie to robimy. I drugie oparcie położone. Poprawimy pas. No i teraz co robimy? Musimy oczywiście to, co jest takim naszym materacem, bardzo sprytnym, wyjąć na razie stąd, żeby nam to nie przeszkadzało i możemy sobie to położyć spokojnie na dachu. No i co, drodzy Państwo, eksperymentujemy. Jak widać, że to jest taki stelaż, który jest niezbędny, żeby rozłożyć to, co jest taką bazą naszą. Czyli staramy się, żeby to weszło, żeby było równo. No i teraz przyznam się Państwu, że to był największy problem, a właściwie największa zagadka, do czego to może służyć. Coś, coś takiego to się trochę rozsuwa, może być szerzej. Zobaczcie Państwo, jak to wygląda. No i teraz pokażemy, do czego to służy, bo, bo to jest właśnie teraz kolejny etap rozkładania, drodzy Państwo, tego naszego. O, mamy pierwszy element i, drodzy Państwo, mamy drugi. No i teraz spróbujemy, drodzy Państwo, tą konstrukcję jakby położyć i uzupełnić. Weszło, proszę Państwa, mamy dosyć elastyczne. Proszę zwrócić uwagę, to jest tak skonstruowane, żeby to pracowało. Kładziemy na to teraz materac. Jak będziecie Państwo rozkładali ten materac, proszę zwrócić uwagę, tutaj są rzepy i te rzepy idą do przodu.
I to jest, proszę Państwa, coś, co pozwoli nam rozłożyć ramiona czy podłokcie, żeby się spało komfortowo. Teraz widać, do czego są te elementy potrzebne, więc przykładamy z jednej strony, z drugiej strony. I zobaczcie Państwo, wcale tego miejsca nad głową nie jest mało. E, mamy szyberdach, co prawda on się nie otworzy, ale na niebo możemy patrzeć. No i to jest zupełnie inne spanie. Można powiedzieć takie zbliżone do spania w kamperze. Tam może trochę miejsca więcej jest, ale komfort spania wcale nie jest gorszy. Dla każdego, kto e, lubi aktywnie spędzać czas i jeszcze wjeżdża czasami w takie bardziej niedostępne miejsca, śpi na dziko, wymarzony samochód Dacia Bigster w wersji, nie boję się tego słowa, kempingowej.
Cześć, u nas w kompleksie w Chrzanowie możecie sobie zobaczyć bardzo ciekawą rzecz. Tutaj, jak widzicie, jest kapsuła. To jest kapsuła zakładana na pick-upa i o ile to jest ciekawe, o tyle, że to jest kapsuła polskiej produkcji. Jest całkowicie wyprodukowana i zaprojektowana w Polsce, w Gdańsku jest to produkowane. I tak naprawdę ta kapsuła firmy Azar cztery jest już słynna na całym świecie, ponieważ eksportują ją i do U S A, i do Chile, i do całej Europy. Więc jest to fajna gratka dla kogoś, kto lubi zwiedzać świat swoimi drogami, lubi terenowe samochody, na przykład off-road i podróżować właśnie na własnych zasadach. To taki domek na kółkach na pick-upa zakładany jest bardzo ciekawą, fajną opcją i u nas można to zobaczyć. Ta kapsuła ma dużo wyposażenia kempingowego, takiego jak normalny kamper, które chciałem Wam teraz pokazać. Na przykład jest to prysznic zewnętrzny, który sobie możemy podpiąć i wziąć sobie prysznic na zewnątrz tej kapsuły, a niespodzianka jest w środku. Mamy też w środku prysznic, ale to może jak przejdziemy do środka. Mamy tu na przykład też złącze gazowe do podpięcia na przykład gazowego grilla z zewnątrz i możemy sobie takie coś fajnie tutaj robić. Mamy wlew wody czystej, oczywiście w zbiorniku, w środku mamy zbiornik na czystą wodę o pojemności sześćdziesięciu litrów. To jest też bardzo fajne. Mamy podpięcie do ładowania tej kapsuły, bo ona ma w sobie akumulatory, akumulatory L I F P O i możemy ją ładować nawet z alternatora samochodu. Mamy oczywiście podpięcie do prądu. Gdy stoimy sobie gdzieś na kempingu, to możemy się podpiąć. Niekoniecznie, bo mamy, tak jak mówiłem, akumulatory o dużej pojemności, więc one też bardzo dobrze sobie radzą. Tutaj, jak widać, mamy puszczone, puszczony wydech od ogrzewania spalinowego. Jest to ogrzewanie dieslowskie. Mamy tutaj zbiornik dziesięciolitrowy, więc ono też sobie, sobie tutaj bardzo dobrze ra-, daje radę. Oprócz tego podgrzewa nam też ciepłą wodę, więc mamy i ogrzewanie w środka, wnętrza kapsuły oraz ogrzewanie ciepłej wody. Mamy tutaj kuchnię. Kuchnia ma dwa palniki gazowe oraz umywalkę, więc wszystko, czego potrzebujemy do przyrządzenia posiłku, tak naprawdę mamy na pokładzie. Tutaj ja jestem w części mieszkalnej, w której mamy dwie kanapy, składany stolik.
Dodatkowo lodówka, lodówka turystyczna też tutaj się mieści. A po złożeniu tego wszystkiego, czyli po wyjęciu stolika, można tą część przekształcić w dodatkowe łóżko. To łóżko ma metr siedemdziesiąt szerokości, więc jakieś dzieci lub mniejsze osoby mogą sobie tutaj spać, ale tak naprawdę główne łóżko mamy tutaj i to Wam teraz otworzę. Proszę zobaczyć, to jest główne duże łóżko, które tutaj mamy dla dwóch osób. Łóżko ma sto czterdzieści centymetrów szerokości, dwa metry długości, więc praktycznie każda osoba się tutaj elegancko, przyjemnie wyśpi. Tutaj mamy sanitariaty, w których znalazł, znalazło się miejsce na prysznic, na małą umywalkę oraz na toaletę turystyczną, więc w razie potrzeby, nawet gdy nie ma pogody na zewnątrz, możemy się okąpać, wziąć sobie prysznic. Mamy też takie udogodnienia jak radio. Radio jest na Bluetooth oraz na U S B. Mamy głośniki specjalnie zamontowane. Z drugiej strony widać panel sterowania ogrzewaniem i wskaźnik poziomu czystej wody, żebyśmy wiedzieli, ile tej wody na pokładzie mamy. A jest tutaj sześćdziesięciolitrowy zbiornik, więc troszkę jej tutaj jest. Cała kapsuła jest jednym wielkim monolitem, więc nie mamy tutaj żadnych łączeń, więc jest bardzo małe prawdopodobieństwo, żeby ona przeciekała. Tak naprawdę tylko otwory, otworami są okna i drzwi. Ściany dodatkowo są izolowane, więc poradzimy sobie tutaj nawet w zimie, gdy jest bardzo zimno, i w lecie też damy radę, ponieważ one jakby osłaniają nas przed upałem. Dodatkowo na pokładzie mamy dwa mocne akumulatory, które są dodatkowo doładowywane przez panel solarny, więc tutaj nie podłączając się do żadnego prądu off-gridowo gdzieś, gdzie po prostu nie mamy dostępu do sieci, do prądu, też sobie damy radę i to przez długi czas można użytkować tą kapsułę w najtrudniejszych warunkach i ona jest właśnie po to stworzona, żeby eksplorować cały świat tam, gdzie inni nie dojeżdżają.